Wodniku, odsunąłeś się. Nie był to przypadek ani przejaw nieśmiałości. Prawda jest taka, że większość ludzi nie jest w stanie dostroić się do częstotliwości twojego umysłu. Przylgnęła do ciebie etykietka towarzyskiego, ale rzeczywistość jest inna. Twój krąg to narzucona sobie samemu pustynia. To właśnie w tej pustce rozkwita twój geniusz. Świat widzi w tobie buntownika, ale ty wiesz, że po prostu w ciszy budujesz przyszłość. Jeśli jesteś wodnikiem z garstką lub zerową liczbą przyjaciół, przyczyną nie jest wada, lecz przeznaczenie. Istnieje cicha elita w twoim znaku. Bractwo umysłów, które przedkłada bezkres własnego wszechświata nad powierzchowność towarzyskich spotkań. Przygotuj się. Odkryjemy siedem rzadkich cech, które czynią cię niezrozumianym dziwakiem. I dlaczego to jest twoją największą siłą. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś oglądał spektakl świata z ekskluzywnej, ale niewidzialnej loży? Śmiejesz się, bierzesz udział, wchodzisz w interakcję, ale tak naprawdę nigdy nie przynależysz. Dla powierzchownej astrologii jesteś znakiem wspólnoty, grupy, rewolucji. Ale dla duszy wodnika, która przechodzi tę podróż z jednym powiernikiem albo bez żadnego, ten opis jest okrutną ironią. Nie mówimy tu o introwersji. Mówimy o bezlitosnym procesie filtrowania. Twoja dusza odrzuca szum umysłowej przeciętności. Masz niewielu przyjaciół, nie dlatego, że trudno cię kochać. Masz ich niewielu, ponieważ większość jest zbyt łatwa do przewidzenia. Nie szukasz kogoś, kto cię zabawi, ale kogoś, kto cię wyzwie. A ten rodzaj połączenia jest najrzadszym gatunkiem we wszechświecie. Ten materiał jest dla twojej nagiej, surowej prawdy. Nie będziemy romantyzować samotności, ale obalimy mit, że jest ona słabością. Wodnicy, którzy wybierają skrajne oderwanie społeczne, niosą duchowe i behawioralne znamiona, których większość nigdy nie rozwinie. To, co społeczeństwo nazywa izolacją, w rzeczywistości jest twoim inkubatorem supermocy. Uwolniony umysł to umysł niebezpieczny. Jeśli rozpoznajesz siebie w tym zwierciadle ciszy i wewnętrznej rewolucji, zostań. Bo to, co masz usłyszeć, to nie prognozy, lecz dekodowanie twojej esencji. Siedem rzadkich prawd o tobie, które wyjaśniają, dlaczego twoja ścieżka jest samotna i dlaczego jest to jedyna droga, która zaprowadzi cię do twojej prawdziwej wolności. Następna cecha jest najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich. Twoja ścieżka to niemal boskie oderwanie. To, czego większość szuka w grupach i zewnętrznym potwierdzeniu, ty znajdujesz w doskonałości własnego projektu mentalnego. Dla wodnika, który decyduje się iść sam, przyjaźń nie jest pocieszeniem, lecz polem testowym. A większość oblewa ten test. Odsłońmy teraz siedem cech, które kształtują tę twoją wyjątkową rzeczywistość. Twój umysł nie żyje na powierzchni. Nie jest w stanie. To tak jakby próbować pływać w płytkiej wodzie, kiedy urodziłeś się, by eksplorować głębiny oceaniczne.
To, co większość nazywa rozmową, ty nazywasz białym szumem. I dlatego się odsuwasz. Dla ciebie każda interakcja musi być wymianą częstotliwości. Nie chodzi o pogodę, pracę czy najnowszy reality show. Chodzi o strukturę wszechświata, kolejny skok ludzkiej świadomości lub etykę sztucznej inteligencji. Tęsknisz za dialogami, które otwierają drzwi, a nie je zamykają. Chcesz, by rozmowa kończyła się większą liczbą pytań niż odpowiedzi. A prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent interakcji społecznych jest poświęconych na potwierdzanie oczywistości i znieczulanie umysłu. Twoja niewielka liczba przyjaciół lub ich brak jest bezpośrednim odzwierciedleniem tej twojej potrzeby substancji. Wolisz gęstą i płodną ciszę własnego towarzystwa niż pustą lekkość dziesięciu głosów, które nic nie mówią. Samotność jest dla ciebie jedyną gwarancją, że twój umysł pracuje na maksymalnych obrotach. To twoje osobiste laboratorium, gdzie poczynane są najbardziej radykalne idee i najbardziej humanitarne projekty. Gdy próbujesz się dopasować, odczuwasz niewytłumaczalny ciężar. To nie nuda, to uczucie przygaszania własnego światła, by zmieścić się w czyimś cieniu. Zdajesz sobie sprawę, że musisz zbytnio upraszczać swoje pomysły, ścinać najbardziej skomplikowane zakątki swojego rozumowania lub, co gorsza, udawać zainteresowanie trywialiami, które w twojej skali priorytetów graniczą z absurdem. Ta odmowa pustego gadaniny to nie arogancja, to oszczędność energii umysłowej. Zachowujesz swój najcenniejszy zasób, swoją uwagę, dla tego, co naprawdę ma potencjał, by zmienić paradygmat, czy to twój, czy świata. Wiesz, że prawdziwa rewolucja zaczyna się w ciszy i organizacji pomysłów, na które nikt inny się nie odważył. I podczas gdy inni socjalizują, by czuć się mniej samotni, ty izolujesz się, by czuć się bardziej sobą. Twój umysł to twoja największa społeczność. A jeśli nie znajdujesz ludzi zdolnych do zrozumienia złożoności tego, co budujesz, po prostu ich odrzucasz. Nie ze złością, lecz z chirurgiczną neutralnością, z jaką usuwa się bezużyteczny element z maszyny. Co jest dla ciebie bardziej przerażające? Być samemu, czy być w tłumie i nadal być jedyną osobą, która czuje się samotna z powodu braku prawdziwego połączenia? Pomyśl o tym. Ale to nieustanne poszukiwanie radykalnej prawdy prowadzi cię do niebezpiecznego miejsca. Absolutu sceptycyzmu. Następna cecha ujawnia, jak działa ta twoja nieufność, zwłaszcza w stosunku do tego, co uważa się za święte i bezdyskusyjne. Nie wierzysz w nic tylko dlatego, że wszyscy inni wierzą. Twój umysł wodnika jest z natury demontażem systemów. Jeśli nie masz przyjaciół, w dużej mierze dlatego, że większość ludzi zakotwicza się w dogmatach, w gotowych prawdach i w komfortowych pewnikach. Ty natomiast żyjesz w być może. Twoja filozofia brzmi: jeśli pomysł nie może być przetestowany, rozebrany i złożony ponownie w bardziej krytycznym świetle, to jest śmieciem. Ta twoja druga rzadka cecha to sceptycyzm operacyjny.
Nie jesteś sceptyczny, bo jesteś negatywny. Jesteś sceptyczny, bo jesteś futurystą. Wiesz, że następny wielki pomysł, następna innowacja społeczna nie przyjdzie od kogoś, kto jest zadowolony z teraźniejszości, ale od kogoś, kto jest gotów oświadczyć, że król jest nagi. Ta postawa czyni cię intelektualnym pariasem w wielu kręgach. Psujesz nastrój. Kiedy wszyscy celebrują tradycję lub powtarzają mantrę, ty pytasz, ale dlaczego to działa i komu to tak naprawdę służy? Kwestionujesz strukturę władzy, ważność reguł społecznych, a nawet logikę stojącą za najbardziej akceptowanymi uczuciami. Emocja musi mieć za sobą strukturalne rozumowanie, bo w przeciwnym razie jest dla ciebie tylko histerią. Twoje nieustanne poszukiwanie surowych faktów i logicznych struktur oddala cię od tych, którzy szukają pocieszenia w ślepej wierze lub wygodzie. Przebywanie z innymi wymaga, abyś często udawał akceptację społecznych bzdur, abyś uśmiechał się do pomysłów, które uważasz za niebezpieczne lub przestarzałe. A ta fałszywość cię dusi. Jest bardziej uczciwe dla twojego ducha cofnąć się o krok i poświęcić się analizie systemu z zewnątrz. Nie chcesz przyjaciół, którzy powiedzą ci, co jest dobre. Chcesz partnerów, którzy pomogą ci odkryć, co jest prawdziwe. A różnica między dobrym a prawdziwym to linia, która definiuje wielkość twojego kręgu towarzyskiego. Dla większości dobre jest to, co daje komfort. Dla ciebie prawdziwe jest to, co wyzwala, nawet jeśli boli. Ta nieufność wobec tego, co ustalone, jest motorem twojej oryginalności. Nie interesuje cię reformowanie tego, co istnieje. Interesuje cię wynalezienie następnego. A proces wynalazczy jest zawsze samotny, ponieważ wymaga ignorowania chóru głosów, które krzyczą, co nie może być zrobione. Pamiętasz, kiedy ostatnio próbowałeś wytłumaczyć radykalną ideę i spotkałeś się z ciszą lub śmiechem? Ta reakcja nie była osądem twojego pomysłu, była przypomnieniem o cenie twojej wolności umysłowej. Ale ta wolność ma bardzo wysoką cenę. Emocjonalny chłód. Ludzie oskarżają cię o bycie niewrażliwym. Następna cecha da ci klucz do zrozumienia, co naprawdę dzieje się w twoim wnętrzu, gdy chodzi o wrażliwość. Wodnik z niewielką liczbą przyjaciół rozwinął niezachwianą tarczę, a jest ona stworzona nie z metalu, lecz z radykalnej niezależności. Twoja trzecia rzadka cecha to ekstremalna autonomia. Nie postrzegasz zależności emocjonalnej jako formy czułości, postrzegasz ją jako usterkę systemu w umyśle drugiego i panicznie boisz się być tą usterką. Izolujesz się zapobiegawczo nie po to, by ukarać innych, lecz by chronić swoją własną przyszłość. Kierujesz się zasadą, że jeśli nie potrzebujesz nikogo, nikt nie ma mocy, by cię obalić lub odwieść od twojego celu. Postrzegasz bliskie relacje i nadmiar przyjaźni jako emocjonalne kotwice, które trzymają statek twojego umysłu w porcie. Potrzebujesz otwartego morza. Dla ciebie prawdziwe partnerstwo nie jest budowane na potrzebie, lecz na dzieleniu się wizją.
Większość ludzi szuka przyjaciół, by wypełnić pustki. Ty szukasz tylko tych, którzy są już całością sami w sobie i którzy przypadkiem idą w tym samym kierunku co ty. Twoja niechęć do wrażliwości nie jest niezdolnością do odczuwania, to dyscyplina samokontroli. Nauczyłeś się, że pokazywanie rany zachęca do manipulacji i oczekiwań, a nienawidzisz oczekiwań, bo są one antytezą wolności. Kiedy ktoś podchodzi za blisko i zaczyna polegać na twoim czasie, energii lub radzie, czujesz, jak włącza się alarm. To nie jest połączenie, to subtelne uwięzienie. Ten twój pozorny chłód jest w rzeczywistości narzuconym sobie samemu procesem odczulania. Wytrenowałeś się, by przetwarzać ból i emocje z dystansem naukowca analizującego próbkę. Dlaczego? Ponieważ wielkie idee, wielkie zmiany, do których czujesz się przeznaczony, wymagają niezanieczyszczonej jasności. Jeśli utoniesz w emocjach, stajesz się przewidywalny. A przewidywalność to śmierć wodniczego geniuszu. Pomyśl o twoich nielicznych, trwałych przyjaźniach. Prawie zawsze są to ludzie, którzy żyją własnym życiem z tą samą intensywnością i niezależnością co ty. Nie ma tam pretensji, nie ma nadmiernych dramatów. Jest wymiana intelektualna i swoboda zniknięcia na miesiące i powrotu, jakby czas nie istniał. To jest jedyna forma miłości, jaką akceptuje twoja dusza. Nosicie niewidzialny ciężar, odpowiedzialność za przyszłość. Ta potrzeba korekty i porządku czyni cię nieubłaganym sędzią innych, co prowadzi nas do czwartej cechy, najtrudniejszej do przyznania. Twoja czwarta cecha jest najcięższa i główny powód, dla którego twój krąg towarzyski jest ograniczony. Twoje poczucie utopiańskiej misji i wynikająca z niego nietolerancja dla powolności i ludzkiego błędu. Widzisz potencjał, plan tego, jak świat powinien wyglądać. A ta wizja doskonałości czyni cię niesamowicie niecierpliwym wobec niedoskonałej rzeczywistości. Nie tylko żyjesz, czujesz, że jesteś na misji reinżynierii społecznej i mentalnej. Postrzegasz ignorancję, powtarzającą się głupotę i brak wizji długoterminowej jako fizyczne przeszkody na swojej drodze. A niemożliwe jest mieć prawdziwą przyjaźń z przeszkodą. Kiedy wchodzisz w interakcję, nie tylko rozmawiasz, oceniasz potencjał drugiej osoby, by pasowała do twojej wizji przyszłości. Nie masz czasu na kogoś, kto powtarza te same błędy, kto pogrąża się w przewidywalnych emocjonalnych nałogach lub kto wybiera łatwiejszą i mniej etyczną drogę. Ta nietolerancja nie jest moralizatorskim osądem, to frustracja inżyniera. Widzisz projekt osoby i myślisz, ten element jest źle ustawiony, zepsuje system. I odsuwasz się, zanim usterka cię dotknie.
Ludzki błąd jest dla ciebie nieefektywnością. To błąd, który uniemożliwia zamanifestowanie się utopii. Często czujesz się jak jedyny dorosły w pokoju, obserwujący dzieci bawiące się ogniem. I wiesz, że jeśli spróbujesz uratować wszystkich, skończysz spalony i bez zrealizowania swojego większego celu. Dlatego wybierasz izolację strategiczną. Pytasz siebie, dlaczego ta osoba nie widzi oczywistości? Dlaczego upiera się przy byciu nieszczęśliwą, skoro rozwiązanie jest tak logiczne? Ta niezdolność do zaakceptowania nieracjonalności inherentnej ludzkiej naturze jest twoim największym murem. Otaczasz się ideami i projektami, które są posłuszne i przewidywalne, ale odsuwasz się od ludzi, którzy są chaotyczni i nieprzewidywalni. Wierzysz w wymuszoną ewolucję ludzkości, a twoja izolacja jest twoim cichym aktem protestu. Mówisz, wrócę tylko wtedy, gdy będziecie gotowi na następną fazę. To oddzielenie częstotliwości tworzy próżnię. Nie jesteś pusty, lecz wypełniony czymś, czego większość nie rozpoznaje jako atutu. Twoim własnym wewnętrznym światem. Piąta cecha ujawnia, jak używasz tego sekretnego świata do ochrony i tworzenia. Jeśli nie masz przyjaciół, to dlatego, że nie potrzebujesz zewnętrznej rozrywki. Masz prywatny i doskonale nadający się do życia wszechświat wewnątrz swojej głowy. Twoja piąta rzadka cecha to metafizyczne schronienie. Twój umysł to nie tylko miejsce do myślenia, to miejsce do życia. To samowystarczalny ekosystem koncepcji, przyszłych scenariuszy, debat etycznych i złożonych postaci. Czujesz się bardziej swobodnie, eksplorując topografię własnej wyobraźni, niż nawigując po emocjonalnych zawiłościach prawdziwej przyjaźni. Ryzyko ludzkiej relacji polega na tym, że ona zakłóca przepływ. Przyjaciel dzwoni, pojawia się zobowiązanie, a most, który budowałeś do swojego następnego wielkiego pomysłu, zostaje zburzony. Nienawidzisz przerywania. Twój nieprzerwany czas mentalny jest twoim najświętszym zasobem i bronisz go z zaciekłością. Dla wodnika, który idzie sam, samotność jest kluczem do hiperfokusacji. To stan, w którym głos twojego ego i głos twojego geniuszu mogą oddzielić się od chóru społeczeństwa i dostroić się. To w tej ciszy wreszcie możesz dekodować wiadomości, które wszechświat próbuje ci przekazać. To, co większość nazywa byciem samemu, ty nazywasz byciem w domu. Twój wewnętrzny świat nie tylko cię pociesza, on cię odżywia, wyzywa i daje ci narzędzia do interwencji w świecie rzeczywistym. Jesteś architektem pracującym nad tajnym projektem, a świat zewnętrzny to tylko plac budowy. Opuszczasz biuro tylko, by sprawdzić postępy, ale prawdziwe tworzenie odbywa się w twojej mentalnej pracowni. Ta zdolność do mentalnej samowystarczalności czyni cię odpornym na presję społeczną. Podczas gdy inni biegną, by się dopasować i uniknąć strachu przed wykluczeniem, ty odczuwasz zenistyczną pogardę dla tej gry.
Wybrałeś wykluczenie, ponieważ dało ci ono wejście V I P do twojego własnego umysłu. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak bogate i szczegółowe jest twoje życie wewnętrzne? O ileż głębszy i bardziej złożony jest twój dialog mentalny niż większość rozmów, które słyszysz wokół siebie. Oczywiście, że się odsuwasz. Nikt nie jest w stanie konkurować z bezkresem twojego wewnętrznego wszechświata. Ale istnieje głębsza przyczyna tego wykluczenia. Kwestia częstotliwości wibracyjnej. Następna cecha ujawnia, dlaczego twoja dusza nie jest w stanie utrzymać połączeń z ludźmi, którzy nie są na tym samym poziomie transformacyjnej pilności co ty. Wodnik z niewielką liczbą przyjaciół nie jest tylko przed swoim czasem, on wibruje na innej częstotliwości. Twoja szósta rzadka cecha to częstotliwość przyszłości. Czujesz pilność zmiany. Łapiesz sygnały trendów, załamań i innowacji na długo przed tym, zanim zamanifestują się one w zbiorowej rzeczywistości. To tak, jakbyś używał słuchawek z przyszłości, a reszta świata była dostrojona do radia z przeszłości. Rezultat? Niekompatybilność wibracyjna. Próbujesz mówić o tym, co nadchodzi. Nowe struktury władzy, kolejny kryzys środowiskowy, technologia, która zmieni wszystko. Ale ludzie wokół ciebie skupiają się na mikro, plotkach, rachunku na jutro, osobistym dramacie. A kiedy próbujesz połączyć makro z mikro, jesteś postrzegany jako alarmista, pedantyczny lub dziwny. Ta niekompatybilność nie jest świadomym wyborem, to właściwość elektromagnetyczna twojej duszy. Odczuwasz fizyczną niechęć, gdy musisz się wysilać, by spowolnić swój rytm mentalny i rozmawiać na poziomie, który już przekroczyłeś. Przyjaźń jest dla ciebie połączeniem rytmów, a twój rytm to prędkość światła. To, co się dzieje, to to, że stajesz się samotną latarnią morską. Emitujesz światło, ale większość ludzi jest zbyt zajęta patrzeniem pod własne stopy, by podnieść głowę i zobaczyć, co oświetlasz. A kiedy ktoś w końcu podchodzi, często jest to tylko po to, by zapytać, na co patrzysz, zamiast co budujesz. Wolisz aktywną ciszę tworzenia niż pasywny hałas społecznej konsumpcji. Twoja uwaga skupia się na zwiększaniu częstotliwości, a nie na zwalnianiu tempa, by się dostosować. Pamiętasz to uczucie wyczerpania po długiej socjalizacji? To nie było zmęczenie fizyczne, to było drenaż wibracyjny. Twój umysł musiał pracować w nadmiarze, by przetłumaczyć twoją złożoność na prostotę innych. Nauczyłeś się w swojej podświadomości, że ochrona twojej częstotliwości jest ważniejsza niż jakiekolwiek społeczne potwierdzenie. Ale ta radykalna wolność ma swoją cenę. Konieczność poświęcenia się dla większego dobra. To, co cię napędza, to nie ego, lecz wizja. A ostatnia cecha ujawnia twój ostateczny paradoks. Oderwany humanista. Dotarliśmy do siódmej i być może najbardziej niezrozumianej cechy wodnika bez przyjaciół. Humanista oderwany. Twoja miłość jest rozległa, ale nie jest intymna. Kochasz ideę ludzkości, potencjał gatunku, koncepcję równości i wolności dla wszystkich.
Jesteś gotów walczyć, poświęcić się i poświęcić swoje życie dla dobra tysięcy nieznajomych. Możesz łatwo wzruszyć się globalną niesprawiedliwością i spędzić noc na myśleniu o rozwiązaniu problemu ubóstwa lub kryzysu politycznego. Ale, o ironio, masz trudności z prowadzeniem prostej rozmowy ze swoim sąsiadem lub pocieszaniem bliskiego przyjaciela z powodu trywialnego problemu. To jest twoje przekleństwo i twoje błogosławieństwo. Twoja dusza działa w skali makro. Skupienie się na jednej jednostce, z jej specyficznymi dramatami i potrzebami, wydaje się rozproszeniem. To tak jakbyś był proszony o naprawienie pojedynczej dachówki, podczas gdy całe miasto płonie. Widzisz szerszy obraz i czujesz się zobowiązany do priorytetyzowania zbiorowości. Intymna przyjaźń wymaga skupienia, wrażliwości i ciężkiej inwestycji emocjonalnej. Nie masz na to ani czasu, ani emocjonalnej skłonności. Jesteś zbyt zajęty, próbując podnieść poziom globalnej rozmowy. Nie jesteś samolubny, jesteś utylitarystyczny w swoim altruizmie. Twój wkład nie jest emocjonalny, jest intelektualny i praktyczny. Oferujesz rozwiązania, wiedzę i niezafałszowaną perspektywę. Nie oferujesz ciepła uścisku, ponieważ wiesz, że to, czego ludzkość od ciebie potrzebuje, to nie komfort, lecz rewolucja. Ten brak skupienia na jednostce pozwala na twoją legendarną bezstronność. Jesteś zdolny do analizowania konfliktu z zimnym dystansem, ponieważ twój osąd nie jest zamglony uczuciem. Nie masz przyjaciół do obrony, masz zasady do podtrzymania. Twoi nieliczni przyjaciele to ci, którzy rozumieją, że twoja miłość jest polem siłowym, a nie przytulnym kocem. Akceptują, że zależy ci na ich ewolucji, ale niekoniecznie na codziennym dramacie. Rozumieją, że twoja cisza to nie nieobecność, to przygotowanie do kolejnej interwencji geniuszu. Czy czujesz się teraz zrozumiany? Twoja samotność nie jest karą. Jest kosztem twojej częstotliwości i jest twoją najpotężniejszą bronią. Teraz lustro jest rozbite, a obraz, który pozostaje, to twoja prawda. Widziałeś siedem powodów, dla których wolisz własne towarzystwo i są one architekturą twojego geniuszu. Twoja samotność nie jest pustką, którą trzeba wypełnić, lecz warunkiem koniecznym dla twojej rewolucji. Twoje życie nie jest poszukiwaniem więzi, lecz tworzeniem dziedzictwa. Nie potrzebujesz widowni, potrzebujesz niezakłóconej przestrzeni, by projektować przyszłość. Ceną tej wolności jest niezrozumienie. Ludzie zawsze będą próbowali cię etykietować, naprawiać, przekonywać, że musisz być bardziej normalny, bardziej towarzyski. Ale ty wiesz, że twoja normalność to następna faza ewolucji. Największym błędem wodnika z niewielką liczbą przyjaciół jest próba wyjaśnienia się. Nie jesteś istotą do rozszyfrowania przez zbiorowość. Jesteś kodem, który rozszyfruje zbiorowość. I dlatego powinieneś nadal szanować swoją ciszę, swoją dziwność i swoją samotną ścieżkę.
Ludzkość potrzebuje cię w przyszłości, a przyszłość jest budowana w teraźniejszości, w spokoju niezakłóconego umysłu. Prawdziwe pytanie nie brzmi, dlaczego nie masz przyjaciół, lecz gdybyś otoczył się ludźmi, którzy nie rozumieją twojej częstotliwości, czy byłbyś w stanie zbudować to, co musi być zbudowane? Odpowiedź już rozbrzmiewa w tobie. Oderwanie jest twoim największym aktem miłosierdzia. Jesteś powietrzem. Jesteś wszędzie, ale nikt nie jest w stanie cię uwięzić. A kiedy się odsuwasz, to nie po to, by uciec od świata, lecz by spojrzeć na świat z wyższej perspektywy. Zatrzymaj się i pomyśl, która z tych siedmiu cech jest twoim najtrudniejszym ciężarem do niesienia, a twoją najskrytszą mocą. Zostaw swoją prawdę w komentarzach. Nie wersję wygładzoną, ale radykalną. To tam spotyka się prawdziwa społeczność cichych wodników. Twój następny krok to nie integracja, lecz akceptacja swojej odmienności. Twoja misja czeka na ciebie w ciszy, której tak zaciekle bronisz. Kontynuuj budowanie. Samotność to tylko hałas wszystkich drzwi, które zamknąłeś, aby otworzyć nowy wymiar.